Ślączkę, Petera Kildemanda, trenera Spar Falubaz Zielona Góra Sławka Dudka i Jarka Hampela, który zdobył najwięcej punktów w drużynie zielonogórskiej. Myślę, że zaczniemy od trenera gości. Panie trenerze, trzeba przyznać, że postawiliście naprawdę wysoko poprzeczkę i ci, którzy skazywali was na to, że w Ekstralidze będziecie wysoko przegrywać, pomylili się i pokazali, że ten sezon w waszym wykonaniu może być naprawdę ciekawy.
Na pewno pojechaliśmy niezły mecz, wiadomo, troszeczkę punktówśmy pogubili, ale to chyba wynika z braku jazdy, bo dopiero odbyliśmy na naszym torze dwa treningi w bardzo ciężkich warunkach, także teraz musimy się przygotować lepiej do następnego meczu i pojechać jeszcze lepsze zawody.
Dokładnie tak. Czy kogoś może pan w swojej drużynie specjalnie wyróżnić, czy jest pan zadowolony ze wszystkich zawodników?
Myślę, że pojechaliśmy w miarę możliwości. No, Greg troszeczkę początek miał słabszy, ale później dopasował się, gdy zaczął wygrywać bieg, to już jechał taktyczną, także 3 biegi jechał pod rząd i zrobił 8 punktów, to znaczy, że jechał też już dobrze.
Jasna sprawa. Peter, jest z nami Wojtek Domagała, który będzie dla Państwa tłumaczył. Peter, pojechałeś świetne zawody, niesamowicie widowiskowa jazda. Jak oceniasz dzisiejszy mecz?
Peter, a very good meeting for you. Your opinion on today's match, today's meeting.
Yeah, it's a tough place to come to. It is really strong team, Zielona Góra, but I think we do all right. If you have a bit luck, like Greg have been starting a bit better start of the meeting, probably had a better chance. But yeah, in the end, I think we fight all the team, and yeah, tough place, and I think it's okay result.
Przyjazd do Zielonej Góry, twarde zawody, bardzo mocna drużyna. Mecz całkiem dobry, może byłoby to wszystko inaczej na torze, gdyby od początku Greg jechał dobrze, niemniej była walka, twarde zawody, dobre zawody.
Pytanie do trenera Spar Falubazu. Sławku, wcale nie było tak łatwo. Wiele osób myślało, że to będzie spacerek. Okazało się, że nikogo przed sezonem nie można skreślać i te zawody rzeczywiście były bardzo trudne i bardzo emocjonujące.
Dobry wieczór. No ja cały czas w wszystkich wywiadach powtarzałem, że nie będzie to łatwy mecz, dlatego mówię, nie lekceważymy przeciwników. Gratuluję im też za fajną postawę. Zrobili tutaj dwie drużyny, chłopaki zrobili fajne widowisko, mam nadzieję, dla oka.
Było ciekawie i ja nigdy nie powiedziałem, jeszcze raz mówię, że z Rzeszowem będzie łatwo. Jedynie mogę mieć tutaj co do meczu, znaczy dziękuję też swoim chłopakom, wszyscy pojechali bardzo dobrze, nie będę tu nikogo chwalił ani ganił, cała drużyna dobrze pojechała, gdzieś tam sobie pewne rzeczy rozmawialiśmy, wyjaśnialiśmy, a gdzieś tam mam mały błąd, wiem, co ja zrobiłem źle, czegoś nie dopilnowałem, myślę, że na następny mecz będzie lepiej i te porażki może będą, zwycięstwa będą trochę może łatwiejsze, tak bym powiedział.
Porażek mamy nadzieję nie będzie. Sławku, czy wiemy, jaka jest sytuacja z AJ'a? Bo coś, był jakiś problem z kolanem, coś wiemy więcej?
No to tutaj taki też mamy trochę, robił się problem, mam nadzieję, że nie będzie tak źle, jak przewidują, tam chyba jest coś z wiązadłem kolana, także no, na tą chwilę więcej nie wiem. AJ pojechał do szpitala tam na badania i poczekamy do jutra, będziemy na pewno więcej coś widzieli.
Jarku, miło widzieć Cię znowu w takiej formie, do której tutaj nas wszystkich przyzwyczaiłeś. Jak Ty oceniasz ten mecz? Wcale nie było tak łatwo, prawda?
Tak, to nie był wcale łatwy mecz i tego się spodziewaliśmy. Tak jak trener powiedział, wiedzieliśmy, byliśmy tego świadomi, że to nie będzie łatwe spotkanie, że to nie przyjdzie przeciwnik, który da nam łatwo wygrać, także o tym wiedzieliśmy i to się potwierdziło. Wiedzieliśmy, że musimy bardzo się starać o to, żeby kontrolować to spotkanie, a na początku wcale tak nie było, bo gdzieś tam jednak goście potrafili dobrze startować, potrafili dobrze rozgrywać pierwszy łuk i gonili nas wynikiem, natomiast no już później pozbieraliśmy się trochę bardziej, nie wiem, i jakoś tak ten wynik na naszą stronę lepiej się układał, jechaliśmy ambitniej, to było zresztą chyba widać, myślę, że to było widać, także cieszymy się z tej inauguracji, bo dobrze jak zaczynamy sezon, oczywiście od zwycięstwa. Czeka nas dużo pracy, tego jesteśmy świadomi i będziemy dalej starać się jechać dobrze.
Dokładnie tak. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania od Państwa?
Panie trenerze, była opcja, żeby AJ'a wycofać po tym upadku, czy on po prostu zacisnął zęby i mówił, że chce do końca jechać?
Znaczy, może nie zaraz po wypadku, ale ten ostatni bieg był, tak już rozmawiałem. Poszliśmy do AJ'a się spytać, czy nie chce odpuścić. Tam przygotowany był Krystian. No on tam stwierdził, że jeszcze pojedzie ten jeden bieg i nie wiem, no może mam nadzieję, że to nie pogorszyło jego stanu zdrowia i za 2 tygodnie będzie mógł z nami jechać. Także była taka opcja.
Panie trenerze, czy ten błąd, o którym pan wspominał, to on spowodował, że pana zawodnicy byli tak samo szybcy na dojeździe i na starcie jak rywale, a powinni być znacznie szybsi?
Oczywiście, że tak. Powinni przynajmniej, mój błąd spowodował trochę niepokój na początku przed zawodami, ale myślę, że właśnie cały czas mi o to chodzi, żeby oni mają przyjeżdżać tutaj na swój tor i rzucić okiem i powiedzieć jest ok, siadamy, jedziemy i wygrywamy.
No to jaki to był błąd?
No to już ja sobie dla siebie zachowam.
Po czwartym biegu pan wyszedł badać pola startowe. Ten błąd był związany z tym właśnie dokładnie, że coś tam zrobiliście złego pod taśmą startową?
No, kazałem podprowadzającemu, żeby tam odstraszył przeciwników od taśmy.
No, pan kopał w te pola startowe, prawda?
Nie, no sprawdziłem, no na pewno związane to było z polami startowymi.
Nie ma więcej pytań, bardzo dziękuję. Do zobaczenia.